Do skraftowania kuszy potrzebujemy jednego żelaza, 3 patyki, dwie nicie i jeden haczyk. Układamy w ten sposób. Na kuszę mamy 3 zaklęcia. Pierwszy to jest szybkie przeładowanie kuszy, maksymalny poziom zaklęcia to 3. Piercing, inaczej przeszycie. Jak naładujemy, to możemy strzelić przez kilka mobów naraz. I multishot. Strzelamy kilkoma strzałami naraz. Jeśli mamy zaklęcie na kuszy piercing, możemy przestrzelić przeciwnika przez tarczę. Kusza nie łączy się z enchantami takimi jak Power, Infinity, takimi jak do łuku. Ale za to możemy dać Unbreaking albo Mending. Kusza jest bardzo silną bronią, szczególnie na początek rozgrywki. Z kuszy możemy także strzelać fajerwerkami. Wystarczy, jak do drugiej ręki włożymy fajerwerkę i naciągniemy kuszę. Jest około 18% szans, że z pillagera może dropnąć kusza. W strukturze pillagerów, to znaczy w wieży, możemy spotkać całą kuszę naprawioną, czasami z enchantem mamy na to jakieś 50% szans.